Siema, tu Olo z Easy Rollin. Słuchajcie, witam Was w filmie, w którym będę za chwilkę jechał onboardowo tym Challengerem, Dodge'em Challengerem pięć i siedem Hemi i opowiem Wam trochę o moich wrażeniach z tej jazdy i o wszystkim, co tu jest warte do opowiedzenia. Słuchajcie, zacznijmy od tego, żeby chwilkę chłopak pogadał. Ten wydech jest bardzo satysfakcjonujący, zwłaszcza przy włączaniu, przy ruszaniu i przy mocnym pałowaniu. Trochę gorzej jest z, z dronem na trasie, co Wam potem pokażę. Ale generalnie wydobywa seryjnie z tej V osiem to, co powinien. Zdecydowanie daje to radę. Dobra, słuchajcie, róbmy rzeczy fajne. E, zaczniemy od tego, żeby sobie tutaj przyspieszyć do setki <laughs> i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mam to już trochę przećwiczone, ale wcale nie oznacza to, że teraz mi się jakoś całkiem nieźle to uda. Najlepszy czas, jaki udało mi się zrobić wcześniej, zobaczcie zresztą film główny z testu tego samochodu, to najlepszy czas wyszedł mi pięć i cztery dziesiąte sekundy do setki. Patent na to jest taki, żeby oczywiście zostawić kontrolę trakcji, włączyć tryb sport. No i nie można kombinować niestety z manualną, z manualnym przekładaniem skrzyni, bo to nic nie daje. Natomiast robię tak, że troszkę depczę go tutaj na hamulcu, zanim on ruszy. No i wtedy jakby jest szansa na trochę mniejszy poślizg przy, przy ruszaniu, bo on się spina i jakby ten początek jest trochę wolniejszy, a potem jak już łapie, to już jedzie. Także zobaczmy, jak to wyjdzie teraz. E, uwaga. Wow! Cudownie, udało mi się pięć i trzy, widzicie? I to tak z miejsca. Dobra, to teraz się chwilkę wyluzujemy i uspokoimy. Ten teścik już mamy zaliczony. Bardzo się cieszę, że udało mi się poprawić wynik. Zresztą dzisiaj jest trochę bardziej sucho niż jak kręciłem główny film. Wtedy było troszkę wilgotno, więc te pięć i cztery wtedy naprawdę było niezłe. Myślę, że jakby rozgrzać opony, albo jakby mieć naprawdę niezłe opony, to można by próbować się zbliżać do tych pięciu sekund do setki. Aczkolwiek, jak sami słyszeliście, auto traci mocno przyczepność, więc no, trzeba się tego nauczyć, wypróbować, oswoić i tak dalej. Co Wam chcę jeszcze pokazać? Możemy sobie w tym momencie wyzerować komputer i zobaczycie, jak tutaj wygląda spalanie.
W tym momencie go zresetowałem. Będzie on teraz cały czas wyświetlany tutaj na tym środkowym wyświetlaczu. Ze spalaniem jest bardzo ciekawie, bo dzięki systemowi wyłączania czterech cylindrów ten samochód potrafi być bardzo oszczędny. Mi się na trasie udało zejść spokojnie do siedmiu i pół litra na sto przy prędkościach typu e, powiedzmy do stu dziesięciu na godzinę. E, ale nawet jeżeli się przyspiesza trochę bardziej e, i jedzie koło tam stu dwudziestu, stu trzydziestu, to to spalanie nie jest jakoś przerażające i nie wykracza powyżej dychy. Także jak na takiego kolosa e, sytuacja jest naprawdę bardzo, bardzo korzystna. E, no a w takim turbo ekonomicznym teście e, udało mi się <laughs> zrobić tam poniżej siedmiu litrów. Też zobaczcie to w głównym filmie. E, Teraz Wam mogę na szybko pokazać, jeżeli chcemy się trochę pochuliganić i wyjeżdżać z takich miejsc jak to, e, z piskiem opon, to też proponuję włączyć tryb sport, wyłączyć kontrolę trakcji, bo ta kontrola trakcji w bardzo mocny sposób go łapie i ogranicza. E, To auto strasznie wozi tyłkiem, więc jeżeli chcemy trochę podzikować, to zdecydowanie musimy te rzeczy wyłączać. No i uwaga, stoi w miejscu, ale jedzie i zobaczcie, jaki dymek poszedł. Ach, cudowna sytuacja. Dobra, włączamy z powrotem obie sytuacje e, i jedziemy sobie. Teraz oczywiście spalanie jest duże, ale możecie też zerkać, jeżeli to dobrze widać, na spalanie chwilowe. E, tutaj też po środku tego wyświetlacza widać, kiedy włączają się tylko cztery cylindry e, i kiedy to, to spalanie faktycznie jest mocno oszczędzane. Teraz słuchajcie, pojeździmy sobie trochę po rondzie, oczywiście. Podzikujemy, ale na tyle, na ile możemy tutaj w miarę kulturalnie się zachowywać. I powiem Wam trochę o tym, jak to auto się prowadzi. E, pan z Hondą oczywiście zdecydował, że wjedzie nam przed ten i nie zaczeka, a mógłby zaczekać, nic by go to nie zbawiło. Zrobimy jeszcze jedno kółko. Słuchajcie, generalnie jestem dosyć pozytywnie zaskoczony tym, jak to auto się prowadzi, tym, jak przełożenie kierownicy jest dosyć sztywne i precyzyjne, e, tym, jak zawieszenie też całkiem nieźle trzyma. Nie jest to galareta, zdecydowanie e, jest to na plus w tym aucie i jest to mocno zaskakujące. A teraz pojedziemy sobie w tuneliku i znowu trochę podzikujemy, żebyście posłuchali, jak to brzmi. Hamulce niestety dosyć słabe. Trzeba je bardzo mocno deptać, ale ciężko jest czymś takim zatrzymać taką masę. Niestety nie ma tutaj rewelacji. Czuję, że jeszcze troszkę nam oponki pachną. O, i decha.
Puścimy pana na Harley'a, bo pan na Harley'u na pewno jest bardzo fajny. Wyjedziemy sobie za chwilkę, słuchajcie, na trasę, to opowiem wam więcej o prowadzeniu tego auta na linii prostej. Oczywiście coś, do czego został stworzony mimo wszystko. Włączmy sobie na drive. No i tak, słuchajcie, tak jak wspominałem, kierownica ma naprawdę całkiem niezłe i precyzyjne przełożenie. Niestety nie mamy tutaj możliwości zmiany twardości tego przełożenia, ale to, co jest, jest i tak bardzo w porządku. I jestem, jestem tutaj mega zaskoczony. Tak samo zawieszeniem, które też nie pływa jakoś bardzo, to auto jest w miarę precyzyjne i da się je fajnie wyczuć. O, teraz możecie usłyszeć buczenie, które jest tutaj wywołane za sprawą tego systemu wyłączania czterech cylindrów. No i wydechu, który łapie sobie dron na trasie, więc generalnie w pewnym zakresie o, w pewnym zakresie obrotów to auto po prostu zaczyna sobie buczeć. Ten system wyłączania czterech cylindrów jest bardzo fajny o tyle, że pomaga nam mega oszczędzać paliwo w tym aucie, wtedy kiedy jakby nie, nie musimy go spalać. Natomiast no, ten dron jest gdzieś tam mocno męczący. I no też dynamika samochodu wtedy mocno spada i żeby ten, żeby Challenger wybudził się z tego snu e, czterocylindrowego, to naprawdę trzeba go mocno podeptać i chwilkę trzeba poczekać, zanim on załapie w ogóle, o co chodzi i, i może z powrotem jechać. E, auto jest bardzo wygodne, mimo tego, że jest tutaj wyposażone bardzo standardowo w środku. Te fotele są materiałowe, podstawowe, ale są mega wygodne. Jest też podparcie lędźwiowe, co dla mnie jest bardzo dużą zaletą akurat. Em, niestety jest tylko w, na fotelu kierowcy. Fotel pasażera jest strasznie biedny i ma tylko dwie regulacje, przód, tył i oparcia. Em, natomiast jest to bardzo wygodne auto, bardzo fajnie, miękko się tu siedzi, dobrze naprzeciwko kierownicy. Zaprasza po prostu do tego, żeby jeździć nim w taki sposób. Co ciekawe, co wam zaraz zademonstruję, promień skrętu w tym samochodzie jest rewelacyjny, zobaczcie. Pach. W ogóle nie ma mowy, żebym tam gdzieś daleko wyjeżdżał. Praktycznie zawróciłem na lewy pas. Z lewego na lewy. Także wygląda, a pociśniemy tutaj chłopaków trochę. Co na to Astra? No tak, i teraz panowie zablokowali mi całą jezdnię, ale ja na szczęście sobie zjadę tutaj. Nie, pan też nie ma zamiaru zjeżdżać. Dobra, zobaczcie.
Tak wygląda wyprzedzanie. No i tak, za chwilkę wyjedziemy sobie jeszcze troszeczkę na trasę. Taką króciutką. O, tutaj jesteśmy na łuku. Słuchajcie, z tym samochodem trzeba uważać. On ma swoją przyczepność i dzięki tej kontroli trakcji jakoś to się trzyma. Natomiast jak jest mokro, musicie mega uważać. Zwłaszcza jeżeli chcecie wyłączyć kontrolę trakcji, ale musicie mega uważać, bo zerwanie przyczepności w tym samochodzie jest naprawdę natychmiastowe. Zerwanie tyłu jest rzeczą oczywistą, bo to jest auto tylnonapędowe. Natomiast miałem też pewien epizod, że zerwało mi przód. Jechałem po łuku w dół, troszkę mokrym, zero dzikowania, dosłownie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści na godzinę w dojeździe do, <laughs> do Auchan. I słuchajcie, coś go wybiło delikatnie z przodu i auto zaczęło lecieć i wtedy jest naprawdę bardzo trudne do opanowania. Więc jeżeli ta masa jakkolwiek wytrąci wam się z równowagi, to naprawdę możecie mieć troszkę kłopocik e, z tym, żeby ją opanować i, i, i z powrotem złapać w cugle. Jedzie się bardzo fajnie, zobaczcie, mogę teraz zresetować, aha, nie, dobrze. No ale powiedzmy tak, przy tam lekkim dzikowaniu przed chwilką, jeżdżeniu start-stop mieliśmy około piętnastu litrów. Teraz jak się totalnie wyluzujemy, będziemy jechali około tych sześćdziesięciu mil na godzinę, nawet trochę mniej. Zobaczcie, no dobra, zjeżdżam z górki, spalanie jest dwa litry. <laughs> Za chwilkę to się oczywiście wyrówna, ale chwilówka przy takim lekkim muskaniu gazu i takim pyrperaniu, zobaczcie, jadę tak jak wszyscy tutaj na trasie. No to chwilówka tutaj będzie około pięciu litrów i, i, i spalanie średnie też wyjdzie około siedmiu tak naprawdę. Przy szybszych przelotach, no to już mówiłem, jak te wartości będą się kształtowały. Także można, można. Aczkolwiek ten dronik, ach, na razie wam go nie zaprezentuję, on się pokazuje w jakichś konkretnych zakresach obrotów. Ale jest. Jest to rzecz denerwująca, pewnie jedna z niewielu tak naprawdę w tym aucie. Może jest to kwestia tego, żeby sobie wymienić wydech na aftermarketowy, jakiś taki rozsądny, który ten dron niweluje, ale jednocześnie uwalnia tę V osiem i pozwala jej troszkę poddychać i troszkę pogadać z nami. Znowu możemy sobie leciutkiego dzika zrobić. Mamy strzałeczkę, sport, kontrola trakcji. Zobaczmy tylko, czy tam w nikogo nie wjedziemy. Chwilowo nie.
Jedziemy sobie tutaj. O, i takie rzeczy jak tutaj trzeba uważać. Jakieś kamyczki wysypane, jakieś takie rzeczy, wiecie. To jest naprawdę... Ale trzyma się, trzyma się. Niestety bardzo brakuje mi tego, żeby móc przekładać biegi e, przy kierownicy. Zawsze trzeba pamiętać o tym, żeby wbijać tutaj. No jak widzicie, reakcja tej skrzyni nie jest jakaś porywająca. Już na jedynkę, nie, na dwójkę mi nie da zrzucić. O, teraz mi da zrzucić na dwójkę. Oczywiście ja też trochę robię to nieprecyzyjnie. Tutaj niestety to czerwone pole zaczyna się przy około pięciu i pół tysiąca obrotów, więc też jakby liczysz na to, że to auto można troszkę bardziej i mocniej pocisnąć, a tu nagle okazuje się, że wchodzisz już na czerwone pole i musisz... No, słucham. Halo, nie miód, tylko sport. Dobrze, ja już bym chciał spokojnie pojeździć. O. Także niestety przełączanie tych biegów nie jest sportowe, nie jest precyzyjne. Można zapomnieć tutaj o, o takiej torowej jeździe w, w tym wariancie samochodu. Zresztą ta skrzynia biegów też mam wrażenie, że troszkę szuka. Też mówiłem o tym w, w głównym filmie. Jak jedziemy wolno, to ona dosyć wolno, znaczy dosyć szybko przełącza te, te, te przełożenia. Może nawet za szybko i, i jakby ciężko jest uzyskać rozsądną dynamikę. E, natomiast jeżeli jedziemy szybko, to on trzyma te biegi, ale mam wrażenie, że też trochę trzyma je za długo, jak na to, co ja bym chciał e, osiągnąć w tym aucie. Nie ma tutaj niestety trybów e, jazdy do wyboru e, różnych, jest tak naprawdę tryb sport, e, no i tylko on pozwala nam cokolwiek zrobić, ale bardzo mocno radykalizuje wtedy e, ten samochód w sensie właśnie e, trzymania przełożeń. Więc nie ma niestety środka, żeby osiągnąć jakiś odpowiedni dla siebie tryb. O, słyszycie? Włączyły się cztery cylindry i był ten dronik. O. I to są dokładnie rejestry. No teraz jest w miarę lepiej. Możliwe dlatego, że się troszkę rozgrzał wydech. Ale jest buczenie. Nie nastawiajcie się na to, że będziecie mogli tutaj siedzieć i słuchać muzyki ee, i jednocześnie jechać tym samochodem komfortowo, no bo on niestety na trasie potrafi sobie troszkę pobuczeć.
Powiedziałem o skrzyni, powiedziałem o spalaniu. Zobaczcie, znowu mamy piętnastkę średnio. Eee, przy takiej jeździe jak przed chwilką. Troszkę trasa, troszkę dzikowania. Eee, tak naprawdę w mieście spokojnie możemy się w takich wartościach zamknąć, wykorzystując e, czasami potencjał tego samochodu. Eee, no i jeżdżąc oczywiście przepisowo. Jedna rzecz warta zwrócenia uwagi, właśnie tutaj bym przed chwilką skasował Corsę, e, przepraszam, e, Astrę, dlatego że te lusterka, e, które są tutaj standardowo w samochodzie, są po prostu absolutnie niesatysfakcjonujące i mają bardzo duże martwe pole, więc zupełnie nie widać, jak to się jest w martwym polu, trzeba się rozglądać. E, tak samo tutaj, no na boki tak naprawdę tutaj widoczność jest całkiem niezła. E, spróbuję się tutaj odwrócić, zobaczcie, niestety tutaj jest kiła. Tutaj zagłówek jeszcze nam dosyć mocno zasłania to pole widzenia, więc w tę stronę jest bardzo źle. W każdą inną jest tak naprawdę całkiem w porządku. Dobra, śmigamy dalej. Możemy sobie szybko zrobić zawrotkę z gazem. O! No i co to było? Widzicie? To właśnie była podsterowność chłopaka. Nie wiem zupełnie, dlaczego tak zareagował. Wyłączyłem kontrolę. A, nie wyłączyłem kontroli, dlatego. Widzicie. No, operowanie tymi wszystkimi przyrządami jest takie troszeczkę toporne e, i niestety nie jest tak, że możemy szybko zmienić charakter tego samochodu. Musimy być trochę zdani na to, jak on się zachowuje. No chyba że po prostu regulujemy to wszystko pedałem gazu. No jeżeli go mocno ciśniemy, to on od razu będzie reagował a, i może jesteśmy w stanie się obyć bez tych wszystkich e, dziwnych guziczków tutaj. Znowu łuczek. Wyjedziemy na trasę i za chwilkę będziemy kończyli. Na pewno jest to bardzo wygodne i sympatyczne auto do jazdy na co dzień. Jeżeli chcecie mieć e, trochę zwariowanego amerykańskiego potworka, e, no to to jest bardzo dobry kandydat. Ten silnik pięć i siedem też jest świetny. E, na pewno jest to stara, dobra, sprawdzona konstrukcja, która będzie długowieczna i wytrzymała. E, I na pewno jest to auto, które mm, przede wszystkim na co dzień jakby nie będzie sprawiało wam problemów z eksploatacją, ale też spalaniem. A jak będziecie chcieli chwilkę podzikować, to też da wam taką możliwość. Jeżeli chcecie autem jechać na tor, albo jakoś bić wszelkie rekordy przyspieszania do setki, albo jeszcze jakiekolwiek inne, czy na jedną czwartą mili, no to wtedy zastanówcie się nad czymś mocniejszym. Może sześć i cztery, E, może jakoś podłubany, a może od razu Hellcat, e, może wszystkie te inne najbardziej wypasione wersje. E, też jestem ciekaw, mam nadzieję, że kiedyś dane mi będzie stestować takie auto, bo jestem ciekaw, jak przy takiej mocy e, te samochody się trzymają. Jeżeli przy niecałych czterystu koniach ten samochód, oczywiście on, dobra, ma bardzo słabe opony, to jest chyba szerokość dwieście czterdzieści pięć, więc nie ma mowy, żeby one trzymały jakoś rewelacyjnie. Ale nawet przy wielkich laczkach, jak ma się siedemset osiemset koni, to ja nie wiem, jak to auto się trzyma podłoża i jak robi te super wyniki do setki, typu tam dwa i dwie i osiem dziesiątych sekundy. Ale na pewno dostarcza dużo frajdy. No i zobaczcie, kruzujemy sobie, rączka jedna tutaj, druga tutaj, chillaucik. Moim zdaniem to auto stworzone jest do takich klimatów i okazjonalnej przegazówki. I tak osiągamy po prostu totalny spokój duszy i masaż tą V osiem pięć i siedem, która masuje nam cudownie pupsko. Bardzo przyjemne auto, bardzo fajne, bardzo satysfakcjonujące. No i wygląda świetnie i ta masa jego nie jest przytłaczająca, e, ale jednocześnie do, do, dorzuca nam takiego majestatu, że wiemy, że jedziemy kawałem fajnej fury, a nie jakimś tam Mitsubishi Coltem. Z całym szacunkiem dla ludzi z Mitsubishi Coltem oczywiście. No i tak, słuchajcie, jak macie jakieś pytania co do tego, jak to jeździ, zapraszam do tego, żebyście komentowali ten film. Ja spróbuję odpowiadać na wszystko, na wszystkie wasze komentarze. Oczywiście zgodnie z moją wiedzą, jeżeli będę wiedział, jak na to odpowiedzieć, ale mam nadzieję, że będę wiedział. Z ciekawostek kręcę ten onboard już drugi raz, bo pierwszy niestety mi nie wyszedł, bo, bo zepsuł się dźwięk. Także mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie git. I tak, słuchajcie, prawie dwadzieścia minut, także nie przedłużam, żegnam się, kochajcie się, miłujcie się, bądźcie fajnymi i szlachetnymi ludźmi. Mam nadzieję, że uda wam się spełniać motoryzacyjne marzenia i kupować takie samochody i jeździć nimi. Pozdrawiam was serdecznie, zadawajcie pytania, lajkujcie ten film, subskrybujcie ten kanał i w ogóle wszystko i widzimy się w kolejnych filmach. Yeah, easy rollin', cool channel, yeah, subscribe, man. Dobra, starczy tego dobrego.